Hej, hej, z tej strony Wróżka Roza. Chciałam zaprosić Was na film z serii horoskopy. Tym razem horoskop tygodniowy od 12 do 18 października 2020. Zapraszam znaki powietrza. Słuchajcie, nagrywam ten film bardzo wcześnie, pewnie jesteście zdziwieni, ale po prostu nie nadążam. Tyle rzeczy się dzieje w moim życiu. Oprócz tego jestem strasznie poprzeziębiana i boję się, że moje gardło po prostu... Gardło może wytrzyma, ale po prostu jestem tak zakatarzona, że mówię przez nos. A jeszcze coś może wypaść. Więc nie... Wolę nagrać wcześniej. Nawet gdyby zostało trochę czasu, zawsze mogę włączyć i nagrać film tematyczny typu wybierz kartę. <coughs> A teraz wolę po prostu wcześniej. Słuchajcie, miałam Wam nagrać też horoskop <clears throat> dla wibracji numerologicznych na nowy rok numerologiczny. Na październik też miałam nagrać film, czyli horoskop miesięczny. Na pewno horoskopu miesięcznego nie nagram na miesiąc październik, jeśli chodzi o wibracje, po prostu nie dam rady. Co do horoskopu numerologicznego dla wibracji nie umiem powiedzieć, po prostu nie chcę obiecywać. <clears throat> Słuchajcie, jeśli Wam się filmy podobają, ja bardzo się cieszę, że jest tyle lajków, subskrypcji, że kanał się poszerza. Zachęcam Was oczywiście do dalszego działania. Jeśli z Wami film nie rezonuje, no to weźcie poprawkę, no bo tyle, ile Was jest, no nie jest to możliwe, żeby ze wszystkimi rezonowało. Więc potraktujcie to jako formę zabawy, tak? A jeśli rezonuje, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Ktoś, kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga na Facebooku Wróżka Roza. Tutaj jak widzicie to zdjęcie, na podstawie tego zdjęcia jestem rozpoznawalna. Dobrze, nie będę przedłużać. Słuchajcie, jedziemy z koksem od 12 do 18 października. Finanse dla bliźniąt. Bliźnięta, finanse.
<clears throat> Drogie bliźnięta, ja tutaj widzę, że wy się przed czymś bronicie, nie wiem, może sami czegoś się kurczowo złapaliście i po prostu się trzymacie jak rzep psiego ogona, ale tu jest koło fortuny i bez względu na to, co się potoczy, wy nie będziecie mieć już na to wpływu. Z tym, że to koło fortuny mówi o tym, że tu będzie się działo dla was dobrze, tak? Że to będzie stabilne. Na niektóre rzeczy będziecie musieli poczekać, tak? Coś, co was gnębiło, już męczyło, po prostu będziecie doprowadzać, będziecie żądać sprawiedliwości, tak? Będziecie wychodzić z tych energii już mniej pozytywnych. Niemniej będziecie domagali się tak jakby sprawiedliwości, czyli te osoby, które tak jakby może przyczyniły się do waszego <clears throat> cierpienia, może w pracy, będziecie domagali się, żeby ponieśli konsekwencje. Dla niektórych też może być tak, że już po prostu wychodzą z tych energii cierpienia, ponieważ, no nie wiem, może było rozstanie, może był rozwód i tutaj po prostu sprawiedliwość podziału majątku. Tutaj zachowajcie umiarkowanie, tu na niektóre rzeczy trzeba poczekać, ale tutaj będą z dobrym odzewem. Jeżeli macie nową propozycję, wchodźcie w to, bo tutaj jest słoneczko, czyli stabilnie będziecie i król, i królowa denarów. Może ktoś ze swoją połową będzie działał, jeśli chodzi o działalność gospodarczą. Zastanawiacie się, boicie się wejść w coś, tak, bo tutaj no los, koronawirus i tak dalej, ale może będzie tak, że na coś wpadniecie nowego, co pozwoli firmie się rozwijać, tak? Więc tutaj nie trzeba się niczego obawiać, słuchajcie, tylko śmiało w to wchodzić. Nie, muszę tą kawę odstawić gdzie indziej, bo się boję, żeby się nie wylała. Dobrze, zobaczmy, co w uczuciach od 12 do 18 października 2020 dla bliźniąt. Umiarkowanie.
Tu może będziecie musieli coś wyjaśnić, usiąść sobie i pogadać, pobawić się w jakiegoś detektywa, ale te wyjaśnienia doprowadzą do tego, że będzie po prostu bardzo stabilnie i ogniście. Możecie też kogoś poznać i będziecie tak jakby dowiadywać się na temat danej osoby, tak, tutaj. Albo ta osoba będzie na wasz temat się dowiadywać tutaj. Ale myślę, że wy bardziej będziecie tutaj wywiad robić, bo tutaj jest ten rycerz mieczy, czyli taki detektyw. <coughs> Przepraszam. I tu po prostu będziecie robić wywiad, to jest wasza energia, więc tutaj po prostu będziecie się zastanawiali, czy w daną relację wejść w stałych związkach, tak jakby, no mówię, trzeba usiąść, porozmawiać, wyjaśnić rzeczy, które was zniewalają, które was męczą już od x czasu. Dusicie się i po prostu tutaj no, trzeba wyjaśnić. Na niektóre rzeczy nie macie wpływu. Tutaj koło fortuny mówi, że po prostu trzeba się tak jakby pogodzić z losem. Niemniej też zwróćcie uwagę na dzieci i nie noście maski, tak? Jesteście z siebie zadowoleni, spełniajcie swoje życzenia, marzenia, bo tutaj może tutaj coś takiego jest, że działacie na polu artystycznym, że świecicie, ale oprócz tego nie zapominajcie po prostu o potrzebach najbliższych, tak? Bo to jest też bardzo istotne. Czyli nie zagłębiajcie się tylko w samych siebie, tylko po prostu tutaj zwróćcie uwagę też na tą drugą połowę, czy im nic nie potrzeba, trzeba po prostu usiąść i wyjaśnić. Od niektórych rzeczy faktycznie się odciąć, no i po prostu zachować równowagę. No i przede wszystkim zwrócić uwagę na dzieciaszki, tak? Dobrze, zobaczmy co w zdrowiu od 12 do 18 października 2020 dla bliźniąt. No, ewidentnie musicie zwrócić tutaj na odporność, ogólnie na zdrowie. Zwróćcie uwagę też na kości. Kości tutaj się kłaniają. Zęby, może być też woreczek żółciowy lub Kamica nerkowa, czy coś tam w pęcherzu. Kręgosłup się kłania i to bardzo ostro, więc tutaj no jakieś zwyrodnienia, trzeba zrobić badania, szczegółowe badania, więc tutaj no musicie o siebie zadbać, tak? No i oczywiście wskazane suplementy, jakieś tam witaminki, żebyście zadbali o siebie, drogie bliźnięta. No i zobaczmy teraz, jaka jest karta rady. Mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka, czyli czułość. Czułość. No i czułość nie tylko dla Was, tylko również dla wokół innych, tak, bliskich. Czyli tutaj też taka czułość dla siebie, dla wewnętrznego dziecka, ale również dla pozostałych bliskich. Może tutaj też właśnie chodzi o to dziecko, o wasze wewnętrzne dziecko, że po prostu musicie się wsłuchać w swoje wnętrze i tak jakby przemyśleć, czego ja tak naprawdę chcę, tak? Ale o co tutaj chodzi. Tym bardziej, że jest teraz Merkury się cofa i Merkury teraz właśnie odpowiada za relacje, za komunikację z samym sobą, komunikację z innymi ludźmi. Cofa się po to, by no jeżeli czegoś nie przerobiliśmy, to musimy to przerobić, tak? Zaufaj swoim uczuciom, czyli to, co powiedziałam, czyli może trzeba właśnie wsłuchać się w to swoje wnętrze, by wiedzieć tak naprawdę, czego chcę, tak? Dobrze, drogie bliźnięta, to by było na tyle. Pozdrawiam Was, dbajcie o siebie, słuchajcie i wszystkiego dobrego na ten kolejny tydzień. Zapraszam kolejny znak. A dla bliźniąt buziaczki do następnego razu. Waga. Witajcie, drogie wagusie. Zapraszam Was na horoskop tygodniowy troszeczkę wcześniej. Ze względu na to, że nie ogarniam i postanowiłam nagrywać wcześniej, bo dużo się rzeczy w moim życiu dzieje. A mówię, zawsze lepiej nagrać wcześniej i mieć tego czasu troszeczkę, zawsze można nagrać inny film tematyczny typu wybierz kartę czy coś w tym rodzaju. Niemniej, <clears throat> jak już wcześniej wspomniałam, nie dam rady nagrać na ten miesiąc horoskopu numerologicznego i nie wiem, co będzie z horoskopem numerologicznym na nowy rok numerologiczny miałam nagrać, ale no po prostu też chyba słyszycie, że jestem przeziębiona, na ile mogę, to robię.
W weekend ten powinnam też wejść do studia nagrań. Nie wiem, czy w ogóle wejdę. Muszę się wykurować. Ale póki co skupiamy się na horoskopach. Dobrze, waga od 12 do 18 października 2020. Co w finansach dla wagi na ten kolejny tydzień? No bardzo ładne karty, bardzo ładne. <clears throat> Będziecie pracować nad czymś nowym, dosyć intensywnie. Tu łapiecie stabilizację, więc bardzo fajnie, super. Coś nowego, coś nowego widzę, że tutaj praca nad czymś nowym, ale coś, co przyniesie Wam w przyszłości nawet może stabilizację finansową. Tak, tutaj obrastacie w siłę, no kurczę, aż <clears throat> wielka transformacja też, czyli troszeczkę no nie będzie łatwo, tak? Czyli tutaj, ale no coś płodzicie, coś swojego, no bardzo piękne karty, słuchajcie. Więc bardzo, bardzo dobrze. I jesteście dumni z siebie, zadowoleni. Bardzo fajne karty. Więc dobrze. Słuchajcie, no ja się cieszę, że takie są karty, bo ja też <clears throat> pracuję nad nowym projektem. Znaczy jeszcze nie zaczęłam pracy, ale właśnie w następnym tygodniu zamierzam. Na razie zamierzam skończyć jeden jeszcze, w którym tkwię. <laughs> Więc mam nadzieję, że w ten weekend uda mi się nagrać <clears throat> materiał w studiu i już zakończyć. Jeśli zdrowie pozwoli, oczywiście. Więc bardzo się cieszę. No i zobaczmy, co w uczuciach dla wagi od 12 do 18 października 2020. Wow! <clears throat> No niektórzy tutaj mogą mieć propozycję wejścia w coś nowego, ale słuchajcie, no mak przy tym, no może ktoś tutaj troszeczkę za dużo, albo wy możecie odbiegać <clears throat> za dużo w odległość, żebyście tu, albo ktoś po prostu może was tutaj czarować i mówić o ślubie i tak dalej. Niemniej uczucia są, ale no zobaczmy, co nam karty powiedzą wyjaśniające. No macie tutaj do wyboru, tak? Wy się naradzacie na nowo, czyli coś pięknego, czyli tak jakby Tylko mówię, marzenia, marzenia. Za dużo nie analizujcie też, ale nie odbiegajcie tak jakby, nie odpływajcie po prostu, bo tu... No może osoba, ta druga połowa za dużo mówić. Po prostu najpierw palnie, a dopiero później się zastanowi, co powie, tak? Więc tu no może być ogniście, może być pięknie, ale no żebyście, albo wy, żebyście za dużo nie nagadali, tak? Żeby tutaj po prostu nie było no takiego za daleko, że tak powiem, żebyście nie odpłynęli, żebyście sami sobie krzywdy nie zrobili. Dobrze, zobaczmy, na co ma zwrócić uwagę waga od 12 do 18 października w zdrowiu. Ciało, czyli praca nad ciałem, nad waszymi potrzebami, może jakaś metamorfoza, może jakieś farbowanie włosów, zmiana diety, siłownia, może jakieś zabiegi kosmetyczne, słuchajcie. Coś tutaj się będzie działo. No, albo też możecie zacząć się spotykać po prostu z drugą jakąś tam połówką, tak? I będziecie rozmawiać na temat zdrowia, zmieniać swoje nawyki żywieniowe. Również uważajcie na jelita, uważajcie na zęby, ogólnie na układ pokarmowy tutaj się kłania, tak? Czyli po prostu zmiany. No i też wskazane są suplementy jakieś, tak, witaminy, no zadbanie o odporność, układ immunologiczny, układ hormonalny, tarczyca, więc tu <clears throat> trzeba zwrócić uwagę, ale przede wszystkim chodzi o dietę. Dobrze, zobaczmy, co nam powiedzą karty rady na ten tydzień od 12 do 18 października 2020. Skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu, czyli odwaga. I zobaczmy druga karta rady. Wybaczaj sobie i innym, czyli trzeba zwrócić uwagę na relacje, na komunikację. No tak jak powiedziałam, Merkury się cofa, po coś się cofa, tak, żebyśmy coś przerobili, ale też no mówię, nie odpływajcie za daleko w tych marzeniach, żebyście sobie krzywdy nie zrobili, drogie wagusie.
No i no w pracy bardzo stabilnie, fajnie, no cóż tutaj tylko zazdrościć. Nie ma czego zazdrościć, nie wolno zazdrościć, nie wolno nikomu źle życzyć, bo zazdrością też zabieramy energię. Życzymy wszystkim wszystkiego dobrego i wybaczamy sobie i innym i cieszymy się każdą chwilą. Trzeba być wdzięcznym i karmimy się pozytywnymi energiami, energią wdzięczności, wchodzimy na wyższe wibracje. Dobrze, drogie Wagusie, to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie i wysyłam Wam buziaczki spełnienia marzeń na ten tydzień. I zapraszam kolejny znak, czyli wodniki. Drogie wodniki, robię horoskop wcześniej, tak jak już wspomniałam, bo dużo się u mnie dzieje i mogę nie zdążyć, a gdybym miała więcej czasu, zawsze mogę nagrać film o tematyce typu wybierz kartę i coś tam, coś tam. Więc postanowiłam tak rozpracować to, że będę wcześniej te tygodniowe horoskopy nagrywać. Bo myślę, że też fajnie by było, żebyście mieli na weekend, na spokojnie, żebyście mogli obejrzeć. Ja niestety muszę trochę wcześniej nagrać, bo w weekend prawdopodobnie będę siedzieć w studiu nagrań. <clears throat> Dobrze, żeby nie przedłużać, dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do subskrypcji. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia. I co? Finanse dla wodnika od 12 do 18 października. No dosyć stabilnie, zobaczymy, co będzie dalej. Stabilnie i nagle zubożenie. Może tu jest walka o majątek, podział majątku, albo też czekacie na jakiś kredyt, tak? Nie możecie złapać tak jakby balansu, równowagi, próbujecie może tutaj na dwie strony. Ale słuchajcie, uda się, uda się, więc jeszcze troszeczkę cierpliwości. Czekacie na ten kredyt, ale też tak jakby nie dostrzegacie, że ktoś inny może Wam gdzieś tam pomóc. Niektóre wodniki kończą budowę czy coś, że tutaj wykańczanie.
I potrzeba pieniędzy. No jeśli chodzi o pracę, no to też może to być praca z dwóch źródeł, także czujecie zubożenie w jednej pracy i tak jakby Wam jest mało i postanowicie działać więcej. Ale zobaczmy, co nam jeszcze karty dowiedzą. Jakaś podróż może być albo podróż w głąb siebie, ale nie, tak jak powiedziałam, Wy wchodzicie w coś nowego, czyli mogą być także, że dwa źródła pracy, tak, i tutaj tworzycie coś. Dla niektórych pań, uwaga, może to się wiązać z tym, że panie zachodzą w ciążę i nie mogą chodzić do pracy i po prostu mają chorobowe zasiłek i siedzą sobie tutaj spokojnie w domu. Mają poczucie bezpieczeństwa i zmieniają swój tryb życia, tak, zupełnie inaczej. A niektórzy tworzą na materii zupełnie coś nowego, co kiedyś przyniesie duże dochody. No a jeśli chodzi o dom, jeżeli ktoś po prostu jakaś przeprowadzka, tutaj zmiany, no to też słuchajcie, wszystko bardzo fajnie, pozytywnie, stabilnie. Dobrze, zobaczmy, co dla uczuć dla wodnika od 12 do 18 października 2020. No, niektóre wodniki odchodzą od czegoś, od jakiejś relacji, od kogoś. Albo się zastanawiają, czy wrócić i pracować nad daną relacją. Ja myślę, że wodniki powinny popracować nad samym sobą, że odchodząc od kogoś, żeby nie powtarzały tych samych błędów, powinny zamknąć jakiś etap swojego życia i po prostu zacząć tutaj działać, żeby wejść w coś nowego. Ale mówię, tu jest praca nad sobą, moim zdaniem. Nie do końca, drogie wodniki, jesteście stabilne, tak to czuję. I tutaj po prostu musicie przejść przez jakąś transformację, tak? Musicie, no to nie jest łatwe też, to nie są łatwe energie. Tutaj no śmierć to jest taka troszeczkę bolesne doznania. Lub też, no tak jakby może już kończycie etap cierpienia, tak? Kończycie etap cierpienia, wychodzicie z tych energii, to co już było. Przerobiliście już dużo w sobie i postanowiliście zakończyć ten etap życia i wchodzicie w zupełnie coś nowego. Tak, obrastacie w siłę. Odcinacie się od przeszłości, tak? Czyli tutaj działanie i wchodzicie w coś nowego. U niektórych w stałych związkach może być tak, że odchodzicie od codzienności, bo pojawia się dzidzia, tak jak wspomniałam wcześniej, tak? Czyli tutaj No, zmiana trybu życia. U niektórych z kolei no, sprawiedliwość, łapanie równowagi, ale również może być właśnie postanowienie o rozwodzie. No i znowu to odejście, tak? Czyli tutaj coś ma się na rzeczy, drogie wodniki. Wy sami musicie wiedzieć, o co chodzi, dopasować do swoich sytuacji. Dobrze, zobaczmy, co dla wodnika w zdrowiu od 12 do 18 października 2020. Zdrowie, serduszko, uważajcie na serduszko, na swoje uczucia. Tutaj myślę, że energetyka uczuć, czakra serca jest, tak, nerwówka też. No może tu właśnie z tą sytuacją, że niektórzy odchodzą, tak, i rozwód, i kłótnie, i u niektórych z kolei no, może być także dużo seksu, tak, <laughs> takiego ostrego seksu i no, też tak jakby tutaj uczucia biorą górę, czasem jest huśtawka hormonalna też. No, u niektórych pań, tak jak powiedziałam, że mogą zajść w ciążę, też może być huśtawka hormonalna, czyli tutaj nerwówka, zmiana energetyki też. No może warto się oczyścić, wykąpać w soli i tutaj może trzeba przestać palić, tak? Niektóre panie może muszą rzucić palenie, w związku z tym dodatkowa nadpobudliwość i nerwowość. Zwracajcie uwagę, gdzie przebywacie, czym oddychacie. No też zwracajcie uwagę na płuca, skrzela, dbajcie o siebie, żeby się tutaj, no, jeżeli uprawiacie sport, tak, nawet na powietrzu, to żeby się nie pozaziębiać. Ogólnie suplementy, witaminki, no trochę jeszcze wychodzić trzeba na powietrze, tak, korzystać z tego słoneczka. Witamina D3 też potrzebna. No i co? No i tak to tutaj się dzieje, tak? No i zobaczmy, co nam powie karta rady od 12 do 18 października 2020 dla wodnika. Karta rady. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami, zdolnościami ze światem. Taniec, czyli czasem nawet, żeby wejść w te pozytywne wibracje, pozbyć się tego napięcia, warto sobie delikatnie potańczyć, żeby te negatywne emocje zeszły z nas, tak? I zobaczymy, co nam druga karta rady powie.
Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. Podziwiaj to, co w życiu piękne. Czyli no, wychodzić na powietrze, doceniać przyrodę, Matkę Ziemię, tak? Wszystko jest piękne. Czy deszcz jest cudem, słońce jest cudem, zwierzęta, życie jest cudem. Każdy z nas jest pewnym rodzajem, że tak powiem, cudu. Każdy coś wnosi do czyjegoś życia, więc nie zapominajcie o swoich wartościach. Także tutaj pomimo tej pandemii, to, że dzieje się jak dzieje, że media i politycy działają tak czy inaczej, ale my powinniśmy się kierować miłością do bliźniego i szacunkiem i wtedy no, żyć z taką godnością, godnością wobec siebie, godnością wobec innych. I nawet jeżeli są złe chwile, to pamiętajcie o tym, że to są chwile, że to jest moment, a za chwilę minie i będzie inaczej. Chociaż, no mówię, niektóre momenty są traumatyczne, ale po to się dzieją, że no właśnie przez takie zdarzenia traumatyczne coś się w nas zmienia, tak? Że ta transformacja jest, że coś się dokonuje w nas innego. Że to, jak się dzieje u nas dobrze, to nic się właściwie nie dzieje, bo idziemy do przodu, pogoń za pieniądzem, pogoń za codziennością, a dopiero gdy coś się zadzieje, coś, co przeżywamy, to wtedy dopiero sobie zdajemy sprawę, jeżeli kogoś tracimy, tak, ile ta osoba dla nas znaczyła. Jeżeli coś stracimy, no to też tak jakby zdajemy sobie sprawę, jaką miało to wartość materialną dla nas. No co, drogie wodniki, wszystkiego dobrego na ten tydzień. Ściskam Was cieplutko, dbajcie o siebie, bierzcie witaminki, uprawiajcie sport, nie wiem, cokolwiek, żeby Wam sprawiało przyjemność. Znajdźcie tą chwilę dla siebie. I co? Wszystkiego dobrego na ten kolejny tydzień. Buziaczki, pa!